Witam. GEERS Dobry Słuch wspiera Fundację Anny Dymnej Mimo Wszystko, przekazując pięć złotych za każdego pacjenta w wieku pięćdziesiąt pięć lat i więcej, który po raz pierwszy wykona u nas badanie słuchu. Przypominam, że takie badanie jest całkowicie bezpłatne, wykonane na profesjonalnym sprzęcie i pod okiem wykwalifikowanego personelu. Na badanie można się umówić albo za pośrednictwem naszej strony internetowej, albo pod tym oto numerem telefonu. Pomagając sobie, możesz teraz pomóc innym. Serdecznie zapraszam i przekazuję głos pani Annie Dymnej.
W życiu bardzo ważny jest kontakt z drugim człowiekiem. Kiedy zamknę oczy i go nie widzę, ale go słyszę, to mam z nim świetny kontakt. Wiem, co chce mi przekazać. Ale gdybym nagle przestała słyszeć, to wtedy wpadłabym w popłoch. Byłabym zagubiona i przerażona. Nie wiedziałabym, czego ode mnie chce. Dlatego tak bardzo ważna jest walka o dobry słuch. I dziękuję firmie GEERS, że pomaga nam dbać o nasz słuch i umożliwia przeprowadzenie badań naszego słuchu, a przy okazji wspiera naszych podopiecznych, podopiecznych Fundacji Mimo Wszystko. Bardzo, bardzo firmie dziękuję. A my po prostu dbajmy o słuch, żebyśmy nie stracili kontaktu.
Umów się na bezpłatne badanie słuchu pod numerem osiemset jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta siedemdziesiąt siedem lub bezpośrednio na naszej stronie internetowej. Za każdego pacjenta w wieku pięćdziesiąt pięć lat i więcej, który po raz pierwszy wykona u nas takie badanie, przekażemy pięć złotych na rzecz Fundacji Anny Dymnej Mimo Wszystko. Pomagając sobie, pomagasz innym.